Jedną z usług stacji kontroli Autotest jest usługa tak zwany AutoDoktor. Jest to badanie samochodu przed kupnem, czyli przyjeżdża ktoś, kto jest sprzedającym z nowym potencjalnym właścicielem, czyli z kupującym, i dlatego kupującemu nasza firma sprawdza auto przed zakupem. I możemy dokonać takiej właśnie weryfikacji i opowiedzieć temu kupującemu wtedy, w jakim jest dokładnie stanie, czyli od, od strony silnika, od strony skrzyni biegów, zawieszenia, od strony stanu przewodów hamulcowych, czy też przewodów paliwowych, ogólnie podwozia i nadwozia typu, czy nie było po jakimś wielkim wypadku, czy nie było gdzieś no, źle pospawane, czy, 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 czy nie było po dachowaniu na przykład. No. Nasza usługa AutoDoktor polega na sprawdzeniu samochodu tak, jak sprawdzamy auto na przeglądzie technicznym, plus dodatkowo sprawdzamy auto pod kątem wypadkowości czy też ukrytych wad. Korzyścią badania, tak zwanego badania AutoDoktor jest to, że kupujący może określić się, czy jest zainteresowany danym samochodem, czy nie jest zainteresowany, czy jego stan techniczny jest zadowalający dla kupującego, czy też nie jest zadowalający.